Pani Iwono, chciałbym teraz trochę zapytać o taką kuchnię. To znaczy, co się dzieje, kiedy zgłoszenie trafia do NASK-u? W jaki sposób następuje taki, nie wiem, no, takedown strony podszywającej się pod kogoś? W jaki sposób walczycie z tymi numerami, z których się do nas dzwoni i próbuje się nas oszukać?
Tutaj warto zwrócić uwagę na kilka elementów, bo kiedyś bardzo głośno mówiło się o takiej postawie: dostałeś, rozpoznałeś, że to jest zagrożenie, zignoruj, skasuj. Ja dzisiaj zachęcam do tego, żeby zrobić coś więcej. Żeby nawet jeżeli rozpoznajemy, że mamy do czynienia z oszustwem, kiedy dostajemy na przykład takiego SMS-a, przesłać go na numer 8080. Nie musimy wypełniać żadnych formularzy, wystarczy, że skopiujemy treść wiadomości, wyślemy ją na ten bezpłatny numer. I teraz tak, po pierwsze my uzyskujemy pewność, że mieliśmy do czynienia z oszustwem, dlatego że na każdą taką wiadomość przychodzi informacja zwrotna, odpowiedź.
Oczywiście.
Ale zespół CERT Polska może z taką wiadomością zrobić coś więcej.